Szare, burę lub pstrokate, wszystkie koty za pan brat. Mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Po prostu koci świat.
Uff, napracowałem się dzisiaj solidnie i należy mi się chwila wytchnienia.
A gdzieś się tak napracował?
No, hmm, prawdziwy kot nie odpowiada na głupie pytania.
To chyba myszy.
E tam.
E, to chyba koty.
E tam.
Dziadku, zdaje mi się, że ktoś chodzi po izbie. Nikt nie chodzi. To deska w moim łóżku skrzypi. Z tego spania nic nie będzie. Lepiej zapoluję na myszy. A ty patrz i ucz się. Co za okropna noc, oka nie można zmrużyć. Co za okropna noc.
Popatrz, mysz.
Filemonie, dobry myśliwy musi być przygotowany na wszystko.
Co to było, Bonifacy?
Co? Nie wiesz? To przecież proste. Jakby ci tu powiedzieć?
Już wiem. To zwyczajny cień od lampy.
Idę sobie. Ten hałas nie pozwala porządnie pracować.
A ja sobie popatrzę. Chodź, mały. Pobawimy się. Puszczaj! Czekajcie, zaraz wam pokażę.
Już mnie nie nabierzecie. Nie powiem, żebyś wiele zapamiętał z moich nauk. Kiedy mnie wreszcie nauczysz porządnie polować? Jutro. Dobry myśliwy musi być porządnie wyspany. Ach, jaka cudowna cisza, kiedy ta deska nie skrzypi. Tak, co za spokój. Nareszcie można zasnąć.